Siema. Ja robię live'a, robimy razem z C S a, dobra? No jeszcze... Kurwa, coś zjebałem tu. Czekaj, YouTube.
Dobra. Turum, Cześć, ziomy. Witam was w live'ie. Kurwa, co to się tu... No, czekaj. O, jest. Dobra, bo ta muzyczka tylko leci i... No to dobra. E, czekaj. E, włączę muzyczkę jakąś, YouTube. Jakąś minecraftową muzyczkę. Moją ulubioną na chwilowo. Dobra. Koniec tej muzy. Ciekawe, jak to słychać, czy nie za głośno. Będzie tak w tle. Ale jak będziemy z kałacha ładować, to... Ja dziś nie gram w terrorystach, bo nie gram. Potem ci po live ci powiem. Siema. Brrr. What the hell? <clears throat> What the fuck, co to się tu dzieje? Co to kurde? Co ja? Już. Ej, ciekawe, czy mi teraz będzie aimbot chodził live uruchom. Ciekawe, ej, ciekawe. Serwer. Na jakim my to wczoraj ciupali? Internet. O, luju. A, bo kto, ty na tamtym bana dostałeś, nie? No, no ale dziwne, bo nie miałem aimbota i no miałem wordhacka. Yy, dobra, co ja to miałem robić? Yy, to było coś takiego. Czekaj, jak się to robiło? Wczoraj my to robili i... Wejdź na jakiego, w którym kochany rad? Da, dajesz historii i kochamy rad. Ja pitole, jak głośno. Co idziemy? Kurwa, nie mów, że tego ja pierdolę.
Już naprawiam. Albo na aimbocie przecież tego nie było. Musimy od nowa C S-a odpalić bez aimbota. Chyba że teraz będzie. Będzie. Trzymać kciuki i kurde, bez aimbota. Ale już niedługo. Chciałem na live z wami zobaczyć, ile ten. W ciągu jakiego czasu, ile bym dostał ban, ile na, na ilu serwerach bym bana dostał. O, tak to powiem. Ktoś do mnie na Facebooku napisał. Kto to? Mm, gram YouTube. Dobra. Jak głośno w słuchawkach. Wyjebało, dobra. E, od nowa włączamy ludzie C S A. Ja dziś bez aima ani bez wallhacka gram. Kurde. Na odcinku. Powiedz coś. O, teraz jest. Weź trochę ten mikrofon od mordy. E, dobra. D D D dwa. Kluczki, czyli będzie... Jak się to robiło? Czekaj. Add server to free? Nie, to my na historyczny faworyt. Czekaj. Add server. Daj mi ty jakiś serwer albo coś. Mogliśmy to... Przy... Kochany rad, coś tam, coś tam. Ej, wbijaj na tego, czekaj. Kurde, jak się to robiło? Add server to a favorite? Nie. Kurde, co się to... Connect to the server intro. O, mam. Copy i... Co tam te dwa i dwa daje cztery? Kopmy tunel, kopmy większy tunel. Masz, ziom. Dobra. Dostałeś. Dostarcz. No i lol. No czekaj, ci powiem, bo jak wyjdę z gry, no, a bo kocham coś tam, coś tam. Czy a tak by się nie dało aimo, lace i uruchom. No i spoko jest. Ej, a, to jest ten, co ty miałeś bana.
Weź odsuń trochę ten, odsuń ten mikrofon od mordy. Dobra, dajemy tak. Yy, czekaj, to ten, co ty masz bana, to ja bym go usunął. Yy, albo nie, może kiedy na nim zagram jeszcze. Counter Strike i to jest jakiś FIFA, ale kurde. Ja tobie jakiś dam, bo potem wiesz, mi się nie będzie dało, czekaj, jakiś... Nie! No bo będę musiał znowu C S a włączać. No. No ale nie wiesz, o co mi chodzi, bo na live to się... Jak robię live'a. Potem już mi się nie włączy, ale ciulu, dobra. Jak pierdolę, jaki live. Sorry ziomy za to, ale... Ile w ogóle? dziesięć osób. Czat grupowy, ziomeczki, pisać, pisać. Polecenia wpisz. Muszę wpisać coś takiego, bam bam. Chyba, e, ukośnik, e, ukośnik, e, pytajnik i, i, d, y, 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 dwa, coś takiego, czekaj, tak. I kropeczkę, tak. To wpisać wiadomość ziomem. Kurde, zryło się to, coś zrypało się. Dobra, mm, skopiowałem ziomy ten serwer, czy nie, bo już sam nie pamiętam. Kopiuj zaznaczenie, tak, yy, tak i od, spróbujemy tak, od, bo to pierw powinno się C S odpalać. Uruchom. Zamknij program. O, to spoko. Spoko, spoko, spoko. Counter Strike, ziomy! Uuu! Dobra. Ty masz aima, to prawie sobie zagram na WorldHacku, dobra. Czekaj, która godzina? piętnasta czterdzieści osiem, spoko. Na którym to jest na historii? Ja pitole, znowu go wyrypało. No to dodamy ten serwer. Enter. Pewnie znowu nie ma go. Coś mi na Facebooku czy tam na Skype'ie pisze. To jakiś serwer jest. Może nie będę, nie będę cheatował. Dobra, ziomy. Już czekamy i czekamy i czekamy, a czekanie niech nie wstaje. A, dziwnie w uszach. Ej. Wibrual jesteś? Ej.
Ja cię, jak głośno! Na tablecie odebrałeś, nie? Na tablecie odebrałeś. Na tablecie odebrałeś. Masz zjebany internet. O, teraz mi nie przerwało. No, ważne jaki serwer. A chuj wie. A chuj wie, co to za serwer, nawet nie pamiętam, na co weszłem. Zobaczę, może to ten jest. You have a bandit confirm the server. Kick. Kit. Brak wolnych miejsc, kup slota, spieprzaj. Eee, e, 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 the do the dust. The do the dust. Um, mm, copy i... Dobra. Masz, wbijamy na ten serwer. Dobra, ziomy. Yy, band. Pewnie znowu będę musiał C S A resetować. Ja muszę znowu C S A resetować. Ja pitole. A ja zobaczę przy okazji, kto to na tym napisał na fejsie do mnie. Suzuki, sir, at the power for me. No. T H Y R. Dobra, no, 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 no. Co jest? Polski live'a robimy. Ja pierdolę. Yy, Ej, ty luź, jaki to był serwer, bo już nie pamiętam. Czekaj, bo mi się serwery ładują. dwieście czterdzieści jeden serwerów. Yy, no. Czekaj, to było the do the do the info the the the, the ja u siebie robię. Yy, control. The do the do to było chyba to. Dobra, ja loguję się, a ty? Teraz idziemy, ja idę do C T, nie wiem jak ty. No, czyli antyterroryści w tłumaczeniu. A Krzychu, ty gdzie jesteś?
W domu. A ja jestem w domu. Jak zdrówko? No loguję się. No kurwa, loguję się. O. Jestem, okej. T. Fuck. Czekaj, to jesteś ten y, autoselect. Y, o, F jeden. Weź tak nie rób. Czekaj, mam snajpę i idę ze snajpy, choć nie umiem ze snajpy iść, ale idę. A ja jestem, a widzisz mnie? No pewnie na jakiegoś innego weszłem. A to jest mój, ja do swojego. Jaki spiders? No czekaj, żeż. No cicho! O. No a ja na tym gram, walę tę grę. O, mamy spadochrony na tym serwerze. A to jest mój, spoko, nice, dobra, ciul, nie idę na żaden serwer. F jeden. Co? Ten drugi? Nie mów po nazwisku, bo mnie pozwą. No to, to mi mów Krzychu, a jemu mów Krzysiek i chuj. Nie. O, to było dobre. Zabiłem jednego gościa, ale to ja go zabiłem, no chuj, ja pitole, jaki lak. No weź! To do, do tego drugiego Krzyśka mówisz. To go rozłącz i chuj. Mm.